Jesteś tutaj, bo chcesz odnieść sukces. Tylko wiesz, każdy chce go odnieść, natomiast mało kto wie, jak to zrobić. Dlatego już dzisiaj proszę Cię oglądać do samego końca ten materiał, jeśli chcesz poznać 5 kroków, abyś osiągnął każdy swój dowolny sukces. Jesteś gotowy? Lecimy! Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Z tej strony Antoni Mielecki, trener mentalny. A to jest Mentalna Liga Mistrzów, w której poprzez trening mentalny pokazuję, jak w prosty sposób ogarnąć swoją głowę na boisku i poza nim. Jesteś tutaj, bo chcesz odnieść sukces, natomiast zanim przejdziemy do tych 5 konkretnych kroków, jak odnieść Twój dowolny każdy sukces, serdecznie na początku Cię proszę, zostaw łapkę w górę i tak samo pamiętaj, jeśli jeszcze nie subskrybujesz Mentalnej Ligi Mistrzów, obowiązkowo zostaw subskrypcję, aby być na bieżąco z materiałami, które wrzucam regularnie 2 razy w tygodniu. W takim razie lecimy po kolei z 5 krokami do odniesienia Twojego sukcesu. Krok numer 1. Obierz kierunek. Większość ludzi na tym świecie, jeśli nie każdy, chce odnieść sukces. Każdemu się marzy być człowiekiem sukcesu, zarabiać ogromne pieniądze, robić niesamowite rzeczy w życiu, ale tak naprawdę mało kto wie konkretnie, czego tak naprawdę chce od życia. I to jest największy problem dzisiejszej ludzkości, bo każdy chciałby działać w różnych tematach, w różnych kierunkach, ale nie ma konkretnie obranego kierunku. I dlatego pierwszy krok jest to, abyś na maksa się skoncentrował na jednej rzeczy. Niech to będzie rzecz, która na maksa sprawia Ci frajdę, która Cię cieszy, bo bez sensu jest zrobić coś, na czym się nie znasz, w czym nie jesteś dobry, czego przede wszystkim nie lubisz robić. Więc idź w takim kierunku, który na pewno sprawia Ci frajdę i możesz osiągnąć nim długi sukces, długotrwały i wielki sukces. Dlatego dziś usiądź sobie, weź długopis, weź kartkę i szczegółowo rozpisz to, co chcesz osiągnąć w życiu, w którym kierunku ma podążać Twój sukces. Krokiem drugim jest zaplanowanie Twojego sukcesu. Sukces jest schematem, a to oznacza, że z cholerną premedytacją możesz go osiągnąć. To, że dzisiaj mnóstwo ludzi odnosi ogromne sukcesy, to nie jest przypadek. Oni to osiągnęli z cholerną premedytacją, bo to zaplanowali. Nie ma przypadków w osiąganiu sukcesu. Każdy sukces jest taki, że można go zmodelować. Są konkretne wzorce, które jeśli będziesz powtarzał, za każdym razem osiągniesz swój sukces. Zobacz, zwróć uwagę, że jest mnóstwo ludzi, którzy grają na najwyższych światowych poziomach, w najwyższych światowych ligach. Jest tak samo mnóstwo ludzi, którzy osiągają wielkie sukcesy biznesowe. Skąd to się wzięło? Ano właśnie z tego, że to zaplanowali.
Ty tak samo możesz osiągnąć to samo, co oni. Nie ma żadnej różnicy pomiędzy tobą a nimi. Oni też kiedyś zaczynali z jakiegoś konkretnego poziomu. Zaczynali niekiedy od zera, zaczynali niekiedy z dużo gorszego poziomu od ciebie. Dlatego już dzisiaj usiądź i zaplanuj swój sukces krok po kroku. Weź pieprzoną kartkę, długopis i zapisz to konkretnie, czego chcesz od życia. Jakie konkretne kroki musisz podjąć, aby osiągnąć ten swój finalny sukces. Krokiem numer 3 jest to, abyś podjął nieodwracalną decyzję, że choćby nie wiem co, nie odpuścisz, dopóki nie osiągniesz tego sukcesu. Musisz sobie postanowić, że choćby skały srały, to właśnie osiągniesz i będziesz działał dopóty, dopóki tego nie osiągniesz. Często się tak mawia, że sukces nie przypomina wykwintnej restauracji, tylko przypomina restaurację z bufetem. To znaczy, że możesz wziąć co tylko chcesz, ale musisz całą cenę zapłacić z góry. Dokładnie tak samo jest w twoim sukcesie. Musisz się zobowiązać do tego, że cenę za swój sukces, którą niekiedy jest ciężka praca, czas, zaangażowanie, serce, wola walki, obojętnie co by to nie było, wkładasz to z góry. Zakładasz to, że od razu to będziesz robił, a nie dopiero wtedy, jak osiągniesz ten sukces. Dlatego podejmij właśnie tą nieodwracalną decyzję, która będzie zapisana na kartce. Ja, imię i nazwisko, osiągnę to i to do tego dnia konkretnego. Wtedy dzieją się niesamowite rzeczy, bo twój umysł zaczyna od razu produkować myśli. Co może wtedy zrobić? Dobra, to zacznę robić to. Tutaj zapiszę się na jakiś kurs, szkolenie, tu poczytam książkę, tu zapiszę się na dodatkowe treningi, tu nauczę się dodatkowego języka. Obojętnie co by to nie było, ale twój umysł od razu zaczyna produkować myśli, co by tu lepszego zrobić. Dlatego to jest niezwykle ważny trzeci krok. Krok czwarty. Stwórz swoje życie takie, jakiego pragniesz. Większość ludzi ma myślenie typu: kurde, jakbym odniósł ten sukces, to wtedy będę szczęśliwym człowiekiem. Jakbym miał więcej pieniędzy, wtedy będę niezwykle szczęśliwy. Wtedy, dopiero jak odniosę sukces, to wtedy będę mógł być szczęśliwy. Gówno prawda. Jeśli chcesz odnieść prawdziwy sukces w życiu, musisz czuć się tak, jakbyś teraz odnosił sukces. Tak jakby każdy twój jeden dzień był sukcesem. Jeśli większość ludzi chce mieć genialną, zarąbistą formę, to nie stanie się to z przypadku. Musisz zacząć coś robić w tym kierunku. Codziennie ćwiczenia, codziennie bieganie, iść na siłownię, obojętnie co by to nie było. Ale żyj tak, jakbyś pragnął przeżyć swoje życie <laughs> najlepiej jak tylko potrafisz. To jest absolutna podstawa. Jeśli masz jakieś marzenia, cele, to zastanów się, czy tak wiele ci potrzeba do tego, żebyś zaczął to swoje niesamowite życie tworzyć już dzisiaj. Wstawaj wcześniej o świcie, jedz zdrowo, zacznij trenować, zdobywaj wiedzę. Każda rzecz, która by tutaj nie była, ale najważniejsze, żeby to było dla ciebie. Jeśli tworzysz życie, którego pragniesz, to można zrobić od tak. I piąty, najważniejszy krok. Skończ gadać i zacznij działać. To jest najważniejsza rzecz. Większość ludzi pieprzy farmazony, narzeka w kółko, że nie ma warunków, wszystko beznadziejnie.
Ale człowieku, powiem Ci coś od serducha, bo takim jestem człowiekiem. Mało kto mógłby Ci to powiedzieć, ale jestem szczery i nie będę Ci owijał w bawełnę. Dlatego skończ pieprzyć i rusz dupę do działania. To jest najlepsza rzecz. Sorry za to, co mówię, ale mówię od serca. Czasem potrzeba takiego mentalnego wstrząsu, żeby coś się zmieniło w naszym życiu. Najłatwiej jest zmarnować dniem za dniem. Każda godzina zmarnowana. Zobacz, ile tak naprawdę jest zmarnowanego czasu w Twoim życiu. Czy jesteś z tego czasu zadowolony? Ale zrozum. Twoje życie w końcu się skończy. Wiem, że to jest brutalne i może do Ciebie nie docierać, jasne, spoko. Ale tak naprawdę, gdy na chwilę włączysz pauzę w swoim umyśle, kurde, faktycznie, to jest to. Dlatego mega mi zależy na tym, żebyś już dzisiaj podjął pierwszy krok do działania i wszedł w to życie z buta. Że to Ty decydujesz o swoim życiu i Ty chcesz je zrealizować, Ty chcesz spełnić swoje marzenia. I to jest tutaj najważniejsza kwestia. Dlatego skończ gadać i zacznij działać. Nie ma co narzekać, nie ma mówić, o jak to się ciężko pracuje, co by się tu nie zrobiło. Tylko po prostu zacznij z pokorą robić swoje i działać. Nie ma co myśleć, nie ma co mówić na głos, tylko po prostu rób. Z cichym uśmiechem pod nosem i w końcu osiągniesz swój sukces. I to jest 5 tych najważniejszych kroków, które chciałem Ci na dzisiaj przekazać. Ale wiem bardzo dobrze, jak to jest, gdy czasem jest problem z tym, żeby zrobić ten pierwszy krok i ruszyć do działania. Dlatego kocham dzielić się wiedzą z ludźmi, dlatego to robię, bo każdy człowiek, który chce odnieść sukces i uważa siebie za człowieka sukcesu, dzieli się z ludźmi. Dlatego właśnie piszę książki. I to jest niesamowite. Ludzie czasem mają dystans do tego. Mają dystans do książek, bo nie lubię czytać cokolwiek by to nie było. Uwierz mi, gdybym ja czytał książkę człowieka, który w ogóle tylko podaje przykłady, jakieś bezsensowne teksty, dla mnie też by to nie miało sensu. Dlatego stworzyłem takie książki, które są dokładnie tak, jak ja do Ciebie teraz mówię. Są to książki nastawione na działanie, gdzie po każdym rozdziale masz od razu wcielone w życie to, co jest najważniejsze. I teraz właśnie na tym oparłem swoje dwa niesamowite szkolenia, do których serdecznie Cię zapraszam. To właśnie na nich, na tych szkoleniach zaplanujemy Twój sukces. Konkretnie najlepszy rok 2020 w Twoim życiu. Stworzymy gotowy plan działania i plan sukcesu dla Ciebie. A drugie szkolenie, Always Motivated, w którym każdego jednego dnia będę motywował Cię do działania, dawał Ci konkretne case'y, wskazówki, budować będę z Tobą nawyki. I do tego Cię serdecznie zachęcam. I teraz popatrz, jaka niezwykle ważna rzecz. Czy poszedłbyś do dietetyka, który jest taki i mówi ci, no serdecznie ci polecam, musisz ciężko tutaj pracować, zdrowo się odżywiać. Wyśmiałbyś go, bo on sam tego nie stosuje. Poszedłbyś do gościa, który jest napakowany, który ma kaloryfer, który ma klatę, bo wiesz, że on sam tym żyje i jest najlepszym dowodem na to, co ci rekomenduje. Czy poszedłbyś do lekarza, który doradza ci, żeby się zdrowy styl życia prowadzić i dbać o swoje zdrowie, a sam wypala paczkę papierosów dziennie? Nie miałoby to sensu. Dlatego też uważam, że trzeba iść do sprawdzonego źródła, gdzie wiesz, że osoba, która do ciebie mówi, jest sprawdzona. I dlatego serdecznie <laughs> zachęcam cię do mojego kursu, bo jestem gościem, który ma za sobą już trochę sukcesów. Ma za sobą napisane 5 książek, które są napisane w mega prosty sposób, przystępny dla ciebie. Mega ciekawy, gdzie jest po prostu konkretne nastawienie na działanie. I to jest w tych książkach najważniejsze.
I przede wszystkim tak samo prowadzę swoje szkolenia i kursy. Jestem gościem, który potrafi w prosty sposób przekazywać wiedzę i niesamowicie motywować Cię do działania. A najlepsze w tym wszystkim jest to, że dziś mam 21 lat. I teraz będziesz słuchał człowieka, który ma 50-60 lat, 2 doktoraty, a nigdy w życiu nie odniósł sukcesu w młodym wieku i będzie mówił młodemu człowiekowi, co ma robić? Ja jestem praktykiem, który chce Ci przekazać wiedzę, bo kocham się dzielić wiedzą i to jest moje powołanie życiowe. Dlatego jeśli tylko masz ochotę, serdecznie Cię zapraszam. Wejdź na stronę www.antonimielecki.com i zobacz niesamowite szkolenia, które dla Ciebie przygotowałem, bo tylko przez najbliższy tydzień jest jeszcze promocja i praktycznie 2 szkolenia są w cenie jednego, a to może być właśnie ten pierwszy niesamowity krok, który bez wątpienia zmieni Twoje życie i to będzie najlepsze napędzenie Cię do osiągnięcia sukcesu. W takim razie, jeśli spodobał Ci się ten odcinek, serdecznie Cię proszę, zostaw łapkę w górę i tak samo pamiętaj o subskrypcji. W takim razie lecimy po marzenia. 3, 2, 1, lecimy po marzenia! Liga Mistrzów czeka! Dzięki serdeczne, trzymaj się, cześć!